Cześć. Witajcie po raz kolejny na kanale Ragnar.pl. Dzisiaj zapraszam Was na krótką recenzję kolejnego G-Shocka na moim kanale. Co jakiś czas pomiędzy analogowymi klasycznymi zegarkami pojawiają się G-Shocki, do których mam niewątpliwie słabość. Tym razem konkretny gracz, jest to najdroższy model, jaki do tej pory zagościł na moim kanale. Do tego od razu w wersji limitowanej i od razu w kolorze złotym. Dużo tego, no ale cóż. Zegarek otrzymałem do recenzji dzięki uprzejmości sklepu Salony Jubilerskie Goldlux, za co serdecznie dziękuję. Z kodem RAGNAR otrzymacie zniżkę do 20% na wszystkie zegarki w sklepie. Zapraszam serdecznie. Model. Znawcy już wiedzą, znawcy doskonale będą wiedzieli, jaki to model, natomiast nie wszyscy są znawcami, więc pozwolę Wam sobie zaprezentować ten model. Jest to model serii MTG B3000CX-9AER oparty na module 5672. Jest to limitowana edycja z okazji chińskiego Nowego Roku 2023 i z racji tego, że rok ten jest rokiem wodnego królika, cokolwiek to znaczy, to właśnie jego symbol został wygrawerowany na opakowaniu tegoż modelu i nie tylko na opakowaniu. Odpakowujemy z zewnątrz bardzo fajne kartonowe pudełeczko z tymi złotymi nadrukami. Jest nadruk MTG, jest królik, jest napis G-Shock. Otwieramy. Ale to nie koniec bardzo fajnego odpakowania, bo wewnątrz kartonowego pudełeczka znajdziemy takie otoż opakowanie z bardzo grubą, proszę ja Was, instrukcją, ale nie będę jej wyciągał. I drugą rzecz, jaką w tym pudełeczku znajdziemy, to takie stylizowane na skórzane pudełeczko i to mi się bardzo podoba, z powtórzonym motywem złotym królika, ze złotym napisem G-Shock. I to w zasadzie tyle, ale pudełko bardzo fajne, gustowne, bardzo mi się podoba. Otwieramy folijka i oto nasz, moi drodzy, bohater.
Zdejmijmy go sobie z poduszeczki, która nam niefortunnie gdzieś tam spadła, ale za chwilę ją podniesiemy. Zegareczek na bok i teraz mamy go w foliach, więc pozwólcie, że ja sobie te folie delikatnie pozdejmuję. Ok. I ok. Mamy jedną stronę. Jest to niezwykle przyjemne uczucie i tylko dla tego uczucia mógłbym kupować nowe zegarki. Oczywiście żartuję, ale jest to niebywale przyjemne uczucie takie odklejkowanie, zdejmowanie naklejek z nowych modeli. I tu musimy teraz znaleźć jeszcze, złapać początek tej folii, a to nie będzie, słuchajcie, takie arcyproste. O! Dobra. Udało się. I wreszcie możemy przejść do bohatera tejże krótkiej recenzji i powiem Wam tak, na sam początek. Zegarek robi piorunujące wrażenie na żywo. Nie każdemu może kolor złoty odpowiadać, nie każdemu może odpowiadać design G-Shocków, ale uwierzcie mi na słowo, może oko kamery tego nie oddaje, ale ten zegarek robi piorunujące wrażenie na żywo. Ma odpowiednią wagę, jest świetnie wykonany i bardzo przyjemnie się na niego patrzy. Z tego, co pisze producent, to design tego modelu został zaprojektowany na wzór powierzchni Księżyca. I za tą powierzchnię Księżyca ma odpowiadać przede wszystkim za jej wizualizację bezel i tarcza, które są zaprojektowane w taki sposób, aby reprezentować wzór kraterów, jakie znajdziemy na naszym ziemskim satelicie. I jest to wykonane bardzo, bardzo dobrze. Tutaj się nie ma do czego przyczepić. Tarcza też robi robotę, subtarcze są pięknie w to wszystko komponowane, indeksy również tak świetnie opadające z tego rantu o-ringu, który otacza nam tarczę. Wyróżniające się wskazówki grube, pokryte lumą z niewielką, cienką wskazówką sekundową. Mamy tutaj nawet ukryte niewielkie okno datownika nakładane na napis serii MTG. Naprawdę robi ten zegarek wrażenie. Boki koperty. O, i nam trochę ostrość uciekła. Boki koperty szczotkowane.
Przyciski również. Całość jest taka złota, ale nie tak mocno błyszcząca, bardziej taka surowa. Koronka również szczotkowana. Bezel pokryty tymi kraterami księżycowymi. No pięknie nam się ten zegarek prezentuje. Koronka zakręcana. Służy nam do ustawiania większości funkcji w zegarku. Natomiast znacie mnie, ja nie będę przechodził w tym filmie przez wszystkie funkcje. Koronkę sobie dokręcimy, zakręcimy ją do końca. Przyciski funkcyjne. Wszystko tutaj pięknie współgra. Oczywiście to nie jest nowy model na rynku, bo tych modeli z serii B3000 jest więcej. Ja Wam wrzucę tutaj fotki w bardziej klasycznych odsłonach kolorystycznych i też wyglądają świetnie. To jest pierwszy model, z którym na żywo mam dłużej do czynienia niż chociażby w sklepie z zegarkami, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że na żywo on robi świetne wrażenie i nie jest przerośnięty rozmiarowo. Wydaje mi się, że gdyby przy tej kolorystyce zastosowanych materiałach on był wielkości chociażby Mudmastera GWG 1000, to psułoby cały efekt, a on jest troszeczkę mniejszy, więc jest bardziej dyskretny na nadgarstku i prezentuje się pięknie. Ja Wam jeszcze pozwolę sobie zaprezentować jakże piękną tarczę i detale tej tarczy, jak również bezela, bo to robi niesamowite wrażenie. Koperta jest świetnie wykończona, nie ma się do czego tutaj przyczepić. To już wyższa półka cenowa marki G-Shock, więc nie mówię, że w niższych nie dbają o szczegóły, ale na pewno jest tutaj o wiele więcej tej jakości dołożone, co na pewno na ogromny plus. Już trochę popalcowałem tą bransoletę. To, co mi się podoba, to obudowanie tej koronki taką fajną osłoną, która jakby nie jest, sprawia wrażenie nieintegralnego elementu tego bezela. To tak fajnie odstaje. Nie wiem, czy mnie dobrze rozumiecie, ale fajnie to zostało zaprojektowane. Tutaj również te wkręty bardzo fajnie komponują się z całą resztą. No i to, że ta koperta wcale nie jest jakoś przesadnie gruba. Wróćmy sobie jeszcze raz, bo bardzo miło się na to patrzy, do tej tarczy.
Jedyne, do czego ja bym się tutaj osobiście przyczepił, to jednak mimo wszystko słaba czytelność danych na tych subtarczach. Może nie na tej tutaj na godzinie 6, ale na tych dwóch pozostałych, a najbardziej na tej odpowiadającej nam za funkcję. Ale no to taki mankament. Szkło. Tarczę chroni szkło szafirowe z antyrefleksem, więc to na ogromny plus. Bezel, tudzież luneta, to nie jest żaden bezel, tylko luneta. Świetnie wykonana. Podoba mi się to, że tutaj w tym napisie G-Shock nie wniesiono żadnych kolorów, ani w tym napisie Shock Resist, tylko pozostawiono na surowo. Przyciąga wzrok. Ta luneta naprawdę przyciąga wzrok. Dekiel. Tego jeszcze Wam nie pokazałem. Dekiel. No niestety zasłania nam naklejka potwierdzająca oryginalność produktu, że tak powiem, zasłania nam tego królika, ale ten królik tam jest i prezentuje się świetnie, bo jest tak ładnie grawerowany, plus podstawowe informacje o funkcjach i wyposażeniu zegarka. Sercem zegarka, tak jak już mówiłem Wam wcześniej, jest moduł, powtórzę Wam dokładnie, sprawdzimy sobie tutaj, moduł 5672, wyposażony m.in. w Bluetooth, który gwarantuje nam możliwość połączenia tego zegarka ze swoim smartfonem za pomocą dedykowanej aplikacji. Bransoleta kompozytowa, dlatego że na wierzchu mamy szczotkowane stalowe ogniwa, a wewnątrz mamy tworzywo sztuczne. Dzięki temu ta bransoleta będzie miała odpowiednią lekkość. Oczywiście, gdyby była z pełnych ogniw stalowych, podejrzewam, że zegarek byłby jeszcze droższy, chociaż może niekoniecznie. Zapięcie tutaj też z takim fajnym połączenie tworzywa i stali, wygrawerowany napis G-Shock, pełne zapięcie, co się ogromnie chwali. I co ważne, 4 punkty mikroregulacji. To na ogromny plus. Co oprócz tego, że mamy Bluetooth na pokładzie tegoż pięknego zegarka, mamy podstawowe funkcje takie jak stoper, mamy timer, mamy funkcję zależną od Bluetooth, znalezienie własnego telefonu, mamy czas światowy, mamy alarm, mamy też odbiornik sygnału radiowego, czyli mutliban6, system wstrząsoodporny jak w każdym G-Shocku i wodoodporność na poziomie 200 metrów.
Rozumiem kolekcjonerów, którzy wydadzą ponad 5000 zł na ten model, ale rozumiem też użytkowników, którzy będą chcieli taki piękny złoty zegarek nosić na nadgarstku. Czy warto? Ja Wam na to pytanie nie odpowiem. Ja Wam mogę powiedzieć, że ten zegarek jest naprawdę świetnie wykonany. Oferuje sporo, zarówno jeżeli chodzi o wygląd, jak i wykonanie. Ma gro przydatnych funkcji. Mimo wszystko jest mocnym i pancernym G-Shockiem. Mimo swojego takiego eleganckiego bling bling stylu. Jest limitką. Pytanie do Was, jak Wy się na ten model MTG B3000 CX zapatrujecie? Ja się zapatruję bardzo pozytywnie. Na stronie sklepu Salony Jubilerskie Goldlux możecie go kupić z rabatem. Przymierzymy i zobaczymy, jak nam świeci. Mój nadgarstek 17,5 cm. Proszę. Tak jak Wam już wspomniałem, seria MTG B3000 jest mniejsza od Mudmastera GWG 1000, co zresztą za chwilę Wam pokażę, a jeszcze poświecimy sobie i zobaczymy, jak jest podświetlany ten piękny G-Shock. Ulubiona metoda zakrytej ręki. Mamy jedną diodę na wysokości datownika na godzinie w pół do piątej, który podświetla nam tarczę w dosyć, powiedzmy to szczerze, ograniczony sposób, ale wystarczający do odczytania godziny. Poza tym wskazówki pokryte są substancją luminescencyjną, więc oprócz podświetlenia pokażę Wam też, jak świeci luma na wskazówkach. No widzicie, i wygląda to bardzo, bardzo, ale to bardzo dobrze. Bez problemu odczytamy godzinę. Pozwolę sobie jeszcze porównać go z GWG 1000 Mudmaster. Ok, mamy naszego MTG i zobaczcie, mamy też GWG 1000 Mudmastera. Według mnie od razu widać różnicę w gabarytach tych dwóch gagatków. Ten na pewno odnajdzie się bez problemu na większości nadgarstków, ale tak jak widzicie, dla porównania wezmę jeszcze kosteczkę, żebyście mogli sobie porównać wielkościowo te modele.
Może nie leży tak idealnie jak kostka, ale niewiele mu do tej idealności, do tego ideału, w zasadzie tak bym to nazwał, brakuje. Moi drodzy, piszcie w komentarzach, co uważacie o modelu MTG B3000CX 9 AER. Czy gotowi bylibyście wydać takie pieniążki dla tej pięknej, limitowanej wersji? Łapki w górę mile widziane. Nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału i kliknąć w dzwoneczek, żeby nie przegapić kolejnego odcinka. Tymczasem ja Wam serdecznie dziękuję za dzisiaj. Do następnego filmu. Trzymajcie się ciepło. Cześć.